Cześć! Dzisiaj miałem Wam przybliżyć jeden z noży, który ostatnio pojawił się na moich shortsach, ale robiąc zakupy w Biedronce zauważyłem latarkę, która za dwie dyszki oferuje całkiem dużo. Mamy tu światło główne o mocy trzystu lumenów z funkcją zoomu oraz światła boczne ze światłem czerwonym oraz białym. Zostaje pytanie, czy to hit, czy kit? I o tym za chwilę. Zacznijmy od samej latarki. Za jej produkcję odpowiada firma Lete, której produkty dosyć regularnie goszczą na półkach sieci Biedronka. To firma zajmująca się wszelkiej maści oświetleniem. Typowa niska półka, aczkolwiek można spotkać się z opiniami, że w stosunku ceny do jakości wypadają całkiem nieźle. E, oczywiście produkowana jest w Chinach. Model, któremu przyjrzymy się dzisiaj, posiada główne światło o pojedynczej diodzie trzysta lumenów, funkcję zoomu oraz trzy tryby: mocny, słabszy, stroboskop. Światło boczne to dwanaście diod, osiem białych, cztery czerwone. Białe światło ma dwa tryby, mocniejszy i słabszy. Czerwony posiada również dwa tryby, ciągły oraz migający. Latarka zasilana jest wbudowanym akumulatorem o pojemności osiemset miliamperogodzin. Ładowana jest przez U S B C. Kabel znajduje się w zestawie. Całość zamknięta jest w plastikowej obudowie. Może to już moje skrzywienie, bo choć latarka nie ma żadnych, e, luzów, e, nie trzeszczy, to wydaje się po prostu taka lekka i miałka. Osobiście jestem przyzwyczajony do latarek, e, aluminiowych, ale o te w tej cenie byłoby naprawdę trudno. Niestety w instrukcji nie znajdziemy żadnej informacji, jakie diody tu zastosowano oraz jaki jest ich pobór mocy. Nie ma też żadnych wzmianek o czasie pracy, więc ten możemy tylko teoretycznie oszacować. Oczywiście można by to było zrobić w praktyce, ale powiem szczerze, po prostu nie mam na to czasu. Przy pojemności osiemset miliamperogodzin i dedykowanych trzystu lumenach tryb mocny to około trzydzieści sześćdziesiąt minut, tryb słabszy powinien pozwolić na ponad dwie godziny pracy. A jak sprawdzają się poszczególne tryby? Tryb mocny głównej diody pozwolił mi w mieście podczas zimowej, jasnej nocy, e, przy maksymalnym zoomie osiągnąć zasięg w granicach dwustu pięćdziesięciu metrów. Światło jest bardzo zimne, a przy użyciu zoomu, szczególnie na mniejszych odległościach, e, przy snopie światła, widać, e, bardzo wyraźnie niebieską otoczkę. Jeśli chodzi o światło boczne, białe światło jest już dużo cieplejsze i do niego w sumie nie mam żadnych zastrzeżeń. Niestety nie mogę tego samego powiedzieć o świetle czerwonym, jest ono po prostu zbyt słabe jak na światło realnie użytkowe. W tej beczce miodu, jaką jest liczba trybów, mamy też jednak łyżkę dziegciu. Latarka posiada jeden przycisk, który działa w najprostszy możliwy sposób. Pierwsze kliknięcie – włączenie, kolejne zmiana trybu. Po przejściu przez wszystkie tryby – wyłączenie. Jeśli któryś tryb działa dłużej, kolejne kliknięcie od razu wyłącza latarkę. Minusy są dwa. Pierwszy to to, że trzeba się mocno naklikać, a kolejny – latarka nie zapamiętuje ostatniego trybu. Zawsze startujemy od pierwszego. Czyli podsumowując, mamy dwa realnie użyteczne tryby, funkcję zoomu oraz niską cenę. Czy warto?
Moim zdaniem tak, jeśli szukacie awaryjnej latarki do garażu, domu, samochodu, która większość czasu po prostu będzie leżała w szufladzie. Nie chcecie na nią wydawać zbyt wiele, bo wiecie, że nie będziecie zbyt często po nią sięgać. Natomiast jeśli macie regularnie używać jej w terenie i światło czerwone jest dla Was tutaj ważne, to zdecydowanie odradzam ten zakup. W tym przypadku lepiej trochę dołożyć i sięgnąć po latarkę pokroju na przykład Sofirn H dwadzieścia pięć L R. Co prawda nominalnie kosztuje około osiemdziesiąt złotych, ale na promocjach można ją wyrwać za połowę tej ceny. Ja za swój egzemplarz zapłaciłem czterdzieści jeden złotych. A jeśli interesują Was takie promocje, to zapraszam na grupę E D C Inspektor Gadżet. Link w opisie filmu. Nie mamy tutaj zoomu, ale mamy użyteczne czerwone światło, cieplejszą barwę światła białego. No i jest to czołówka o szerszym kącie widzenia, co w terenie będzie po prostu dla nas bardziej przydatne. Na koniec szybka wzmianka. Wspominałem, że w tym roku również na tym kanale pojawią się zmiany i od niedawna wprowadziłem opcję wsparcia na YouTubie. Pod filmem oraz na kanale znajdziecie przycisk Wesprzyj oraz trzy progi wsparcia. Jeśli chodzi o filmy, nic tu się nie zmienia. Wszystkie filmy nadal są darmowe, nie ma żadnego paywalla, nie będzie dodatkowych filmów dla osób wspierających. Natomiast dla dwóch wyższych progów raz na jakiś czas pojawią się konkursy ze sprzętem, który testuję na tym kanale. Spokojnie, nie chodzi o latarkę z Biedronki. A środki z tego programu mają poprawić jakość audio-wideo oraz zapewnić więcej asortymentu do testów. I to tyle. Jak zawsze zachęcam Was do subskrypcji. Zapraszam również na moje social media, wszystkie linki macie w opisie. Zapraszam jeszcze raz na grupę E D C Inspektor Gadżet oraz na kanał Piotrka, jej założyciela. Wszystkie linki, tak jak powiedziałem, są w opisie. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!